Witajcie na kanale Gang Pana Borówy. Minął cały tydzień. Zobaczymy dzisiaj, jak wypadły oba zakwasy. Ok, tutaj mamy zakwas, który był robiony na wodzie mineralnej. Tutaj mamy z wody zagotowany kolor rubinowy. Dokładnie wyglądają one tak. W zapachu bardzo podobne. Próbujemy na wodzie mineralnej. Dosyć kwaskowy. Na wodzie przegotowanej znacznie słodszy. Myślę, że ten będzie lepszy dla naszych dzieciaków. A teraz patrzcie, jak ja to robię. Dzieciaki, magiczna mikstura czeka! Jak widzicie, zakwas buraczany nie jest wcale taki zły. Dzieciaki mojego bardzo lubią. A jeżeli mam wam polecić, to dla dzieciaków lepszy będzie na wodzie gotowanej. Znacznie słodszy i mniej szczypiący w język. Także aktywizujcie swoje dzieciaki, bo jest to super prozdrowotny napój i do boju! Jeżeli podobał wam się filmik, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na kolejne filmy. Cześć!